<clears throat> Dobra, witajcie. Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się, w sumie nie będziemy nic gotować, nie ma tu żadnych garnków. Dzisiaj będziemy tworzyć wspaniałe proszki i oczywiście legalne. Więc ja uwielbiam ogółem przyprawy w kuchni, ale czasem też mi się nawet nie chce sięgać, wiecie, po te wszystkie przyprawy i tak dalej. Więc pomyślałem, że sam będę sobie takie tworzył po prostu, bo jadę do akademika i będę sobie tworzył takie mieszanki, więc pomyślałem w sumie, że pokażę Wam właśnie, jakie zabieram. No i ja sobie zrobiłem trzy. W sumie tylko je omówię i wsypuję do słoika, więc to będzie bardzo krótkie. Więc zaczniemy od lewej, więc mamy tu taką indyjską przyprawę. Ona świetnie się nada do yy, i mięs, i warzyw, ale ja ją robię z myślą głównie o warzywach. Też na przykład użyć jako taką podstawę do czy to khichdi dal, czy na przykład do steków z bakłażana, z kalafiora, fasoli wszelkiego rodzaju, jakąś ciecierzycę na tym podsmażyć, jakieś curry po prostu na tym zrobić. No to jest ta bomba właśnie tych indyjskich aromatycznych przypraw. No i też właśnie do mięs się nada gdzieś do, do jakichś kurczaka, na przykład w jogurcie, sztos. No jest wszechstronna, jak wszystkie stąd są wszechstronne. No ta nadaje właśnie tej y, indyjskiego aromatu. No i tak, y, co tu w ogóle mamy? W sensie wszystkie proporcje i tak dalej będą na moim bloku. Yy, ale w tym ja tylko omówię, co tu mamy. Mamy kolendrę mieloną, mamy samą w sobie przyprawę curry, czosnek, chili, dostosowujcie pod siebie, kurkuma, papryka, garam masala i kmin rzymski. I to jest już pierwsza, zaraz ją przesypiemy. Yy, drugą zrobiłem z myślą bardziej tutaj, bardziej taka mm, bardziej orzeźwiająca, taka mm, lekko kwaskowa, kurczak na grillu, wieprzowina w ogóle, coś takiego, takie kubańskie klimaty, albo ryba też. Yy, więc właśnie taka jest rola tej przyprawy i mamy tu tak, odrobina pieprzu seczuańskiego, żeby nadać właśnie jeszcze bardziej to uczucie takiej kwasowości, kolendra i pieprz cytrynowy, które one tu odpowiadają yy, za tą właśnie kwaśność. Możecie użyć na przykład skórki z cytryny czy coś, ale ona trochę zmniejszy mm, jakby długotrwałość tego, więc ja polecam zrobić to z tym pieprzem cytrynowym. Tymianek i oregano dla takiego właśnie kubańskiego, coś takiego, wiecie, nadbrzeżnego klimatu i czosnek, który ma grać tu za tą kwaśnością drugą rolę. No i to jest coś, co ja najczęściej używam ogółem, czyli taka moja mieszanka przypraw. Ja tego używam zwykle właśnie na obiad. Po prostu przyprawiam sobie tym kurczaka, dodaję trochę fasoli i już mam takie danie, które jest naprawdę aromatyczne. Oprócz tego powiedzmy, że <laughs> dodałem trochę superfoods, więc jest też, oprócz tego, że smaczna, to niby zdrowa w cudzysłowie, ale to wiadomo, patrzymy na to zawsze z takim przymrużeniem oka i zawiera się tu chili, kurkuma, papryka, ja zwykle używam wędzonej też.
Yy, kmin rzymski, odrobina cynamonu, czosnek i tymianek. No i jedyne właśnie, co zauważycie w tych moich mieszankach przypraw, ja już zacznę, ja już przystąpię do przesypywania ich. Mi się wydaje, że zacznę z tą, bo sobie przynajmniej nie ubrudzę yy, moje kartki kurkumą. Ja wiem, powinienem do każdej mieć osobną kartkę, ale szczerze, no nie chcę mi się tyle kartek wyrywać. I ostrożnie. Aha, i do żadnej nie zawieram dwóch rzeczy, w sensie... Mm, chodzi mi o to, że nie zawieram po prostu soli i pieprzu, nie? W sensie uważam, że trochę to jest takie mija się z celem, jak weźmiecie sobie y, taką mieszankę przypraw klasycznie, no to ona ma, bo po prostu pierwszy składnik zawsze będzie sól, co nie? No i nie wiem, no co to jest za sens, bo zawsze sól praktycznie jakby mam, no to co to jest za sens, żebym miał mieszankę przypraw, która się składa z soli, co nie? No to jest trochę mija się z celem, poczekajcie. To jest dość stresujące w sumie. Miałem wziąć sobie miskę, mam nawet przyszykowaną, żeby to najpierw w misce przesypać i z miski to sypać, ale dobra. W sensie, jak widzicie, nie wypełniło mi to w ogóle całego, mm, całego słoiczka, ale mogę to po prostu przemnożyć i wszystko będzie zapełnione. No i na końcu tą indyjską. Up, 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 up. Aha, no i no większość właśnie mieszanek to polega na soli i pieprzu, więc w sumie, nie wiem, to jest tylko robienie, wiecie, objętości z niskim kosztem. Ja tu chciałem, żeby właśnie, no, też sól czy pieprz to sobie każdy dostosowuje pod siebie, może bardziej sól. Okej. No jeżeli to już damy na bok. No i jeżeli wstrząśniemy te nasze trzy słoiczki. Czekajcie. Ok, Marrakesz, Marrakesz soundtrack. No to mamy właśnie takie przyprawy. Mam nadzieję, że widzicie. Czekajcie, oddalę się z kamerą. Więc tu mamy naszą kwaśną, rybną, mm, kurczakową mieszankę. Tu mamy... No i to jest teraz niezła zagadka. A jestem głupi. W sensie, dobra, tu jest indyjska. To widzę w sensie. Tak, tu jest indyjska, bo widzę, że nie ma tymianku. To było, <laughs> ale to by się złapałem. Więc tu mamy tą indyjską mieszankę. Ja sobie zaraz je podpiszę w ogóle, bo już widzę, że z tym będzie problem. No i jest też moja mieszanka przypraw. Więc to taki krótki materiał i... No i co, mam nadzieję sobie, że takie mieszanki przypraw zrobicie i będziecie używać. Na pewno jak będę coś robił, to wam powiem, wspomnę o tych mieszankach. No i na razie trzymajcie się. Cześć. Na razie.